O, fajnie. To teraz możemy pogadać o interesach.
Biały wilk mądry.
Zobaczycie też mniej więcej kupowanie towarów, tak na późniejszym poziomie.
Potrzebuję kilku składników do eliksiru. Pokaż, co masz na sprzedaż.
O kuźwa, ale ty tego chłopie masz. Kamień runiczny. Serio? Nie, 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 nie. Nie przesadzajmy. Ja nie będę tego wszystkiego od ciebie kupował, kurde koleś. Jeden taki zwój, schemat glifu kosztuje 230. Jakbym chciał wykupić 10, to zapłacę 2000. 3000 prawie. A tu na przykład zwój glifu kosztuje 780. No to bez przesady, no. Nie jestem w stanie tego wszystkiego wykupić. I chyba nie będę tego wykupywał. Dopiero gdy będę czegoś potrzebował już na późniejszym levelu, będę miał jakieś sporo kasy, czy coś tego typu, żeby wrzucić do zbroi albo broni jakiś tam lepszy glif. Przecież pozbierałem glify, więc no, nie ma sensu kupować jakichś zwoi kolejnych. To wtedy może się zainteresuję tym, co on tutaj ma, ale póki co to nie, nie dziękuję. Byłoby po prostu strata moich pieniędzy.
Bywaj.
Zobaczmy jeszcze w ekwipunku. Tutaj czy mam coś. Laleczkę, którą chyba gdzieś wziąłem. Czaszkę. Monokul. Redański glejt. Notatki. Poczytam to, co tutaj jest, bo potem się może okazać, że tu był jakiś quest. Ale też widzicie jedną rzecz. Kupiłem farbę, bo nie była droga. Ot tak sobie kupiłem farbę. Myślałem, że mogę coś tam pokolorować. Niebo na przykład, albo co.
I mam farbę. I okazało się, że to przedmiot potrzebny do wykonania zadania. Jakiegoś. No dobra. Do widzenia panu guślarzowi. Do widzenia księżniczko Kusko guślarza. Mam nadzieję, że tylko Kusko, a nie żono. Tak jak ludzie gadają. Tam ktoś jest. Podejdźmy, zobaczmy. Razy gadałem z takimi... A to goście od barona.
Chyba mam świerzba.
Serio? O!
Nie wolno chodzić do Wrońców.
Ja myślałem, że to Małgosia, przecież ona jest identyczna.
Lepiej w bagna nie leź.
Podoba mi się ten świat, naprawdę. Gra jest zajebista.
Jakieś choróbsko mnie bierze.
Dlatego nie śpieszę się z jej przechodzeniem. Delektuję się nią, bo ona jest naprawdę jedną z lepszych produkcji ostatnich lat.
Skrętu kiszek od tych korzonków dostanę.
Tata też miał kiedyś miecz. A ja dziś dostałem bajtkę chleba.
O, fajnie.
Czego tu?
Niczego. Może pomóc strzepać, co?
Skrętu kiszek od tych korzonków dostanę. Czego tu?
Trzepanie dywanów. To mi mówi, że będzie trzeba wyczepać jednak dywany niedługo. Lato się zbliża, kurzu trochę się nazbierało przez zimę, więc warto to zrobić. Dobra, bo zaczynam tutaj przysypiać. Już jest późna godzina tak naprawdę, ja to o późnej godzinie teraz nagrywam.
Bo na pędzi gorzałkę po fachu, co upędzi, to wypije, rano od
I to tak wygląda, że ja zaczynam chyba już przysypiać. Dlatego nie mogę się zdecydować pójść robić questa głównego. Do tego tu zrobimy małą przerwę. Tak, małą przerwę tu zrobimy. I zobaczymy, czy to wam wypadnie na końcu filmu, czy to wam wypadnie w środku jakiegoś odcinka. Ale zanim zrobimy tą małą przerwę, ja muszę zobaczyć, jak ten miecz wygląda.
Okej. Już wiem, jak wygląda. Zapisujemy grę. To możecie to zobaczyć, że mam fajnych zapisów. Raz wam tam pokazałem. I przejdźmy jeszcze na koniec tego, do talii Gwinta. Mam tutaj Feredeńską Cesarstwo Nilfgaardu. To jest? A tak, Nilfgaard już mam zrobiony, tak jakby. Mogę tą talią się bić, ona ma tam potężnych kilku sojuszników jak Leto, Yennefer czy Manokacho. Oni tam po prostu nie dostają Dawnguardu za takie dodatkowe te pola walki. Więc to jest naprawdę mocna talia. Potworów jeszcze niestety nie mogę używać, bo mam za mało kart w niej, tych jednostek. Scoia'tael też mam za mało kart jednostek, więc też jeszcze nie mogę używać, choć już ma fajne karty w tej talii już się pojawiają. I fajnie to wygląda, ten zielony kolor, bardzo, bardzo mi się to podoba. No i Królestwo Północy, tutaj mam kilka kart, które w ogóle odrzuciłem, bo musiałem odrzucić, żeby troszeczkę osłabić, nie osłabić, wzmocnić talię, żeby wyrzucić po prostu te słabsze karty, żeby mi mocniejsze dobierało. No i tak to wygląda. Prezentuje się zacnie, choć nie podoba mi się ta talia, no, te wszystkie postacie, które tutaj są. Mimo że to jest jakby dość często spotykane postacie, które darzę szacunkiem, jak na przykład Zoltan czy Vernon Roche. Zoltan to jest chyba w każdej karcie Yennefer, ale Vernon Roche na przykład darzę go szacunkiem, Wes, Detmolda może akurat nie, Zygfryd. Mimo tego, że one są w tej talii, to jednak skojatelska talia mi się bardziej podoba, chociaż jej szacunkiem jakoś nie darzę. To jednak te elfie oddziały, nieludzkie oddziały wyglądają fajniej. Potem jakbym miał wybierać, to będą zapewne Nilfgaard, bo Nilfgaard też ma naprawdę mocną tą talię i charakteryzuje się takim cesarstwem troszeczkę, tym splendorem. O. Dobra. Tak wyglądają moje cztery kolekcje kart do Gwinta. Mam nadzieję, że kiedyś pojawią się w wersji papierowej do kupienia na CDP.
Na CDP. Mam nadzieję, że CDP się zdecyduje na taki krok, by je wypuścić jako osobną część do kupienia, bo jak na razie jest tylko, było tylko w wersji edycji kolekcjonerskiej na Xboxa chyba dodawane dwie talie. Mam nadzieję, że teraz na przykład CDP zdecyduje się wypuścić je jako osobny zakup i dla wszystkich i wszystkie talie. Tak jak na przykład zrobili to z medalionem Wiedźmina. Medalion Wiedźmina był w edycji kolekcjonerskiej, ale po kilku dniach od premiery można było też dostać, zakupić rzeczywiście za prawie 100 zł medalion po prostu osobno. Ja taki medalion posiadam już.
Siedzi diabeł na dachu, pędzi gorzałkę po fachu, co pędzi, to wypije, rano od kaca z bólu wyje.
Okej. Tak, wielu ludzi też się dało troszeczkę naciągnąć na allegrowe sprzedaże, gdzie kupowali te medaliony za 200 zł, czy nawet więcej. Dlatego teraz już informuję, że jeżeli ktoś zainteresowany... Oj, sorry pies. Sorry piesek. Tutaj chyba też należy wczytać. Zapisałem. O, to jest <laughs> dobre. Ja wcześniej zapisałem, więc nie ma. Nie widzieliście zabicia tego psa. Nie będzie tego. Nawet nie będę tutaj po prostu zapisywał czy coś. Jeszcze raz tylko wyłączę grę i tyle. Odnośnie tych medalionów. Wielu ludzi tam na Allegro jeszcze kupuje i tego, i tam ludzie sprzedają po na przykład 200 zł, ceny dochodzą do tych medalionów. To informuję, że na stronie producenta, wydawcy gry CDP możecie, cdp.pl chyba, tak ta strona się nazywa, możecie sobie zakupić taki medalion.
Dziadku, opowiedz nam bajkę. Co go myszy zjadły.
Akurat do tego link wam wrzucę w opisie. I od razu mówię, nikt mi tego nie sponsoruje. To po prostu robię z czystej życzliwości albo nie wiem, nie życzliwości, tylko zdyskredytowania troszeczkę Allegro może. Nie, serio, ja to robię z czystej... O, pies drugi się pojawił. Z czystej życzliwości. Nie, jakoś nie lubię, jak się oszukuje ludzi, tak? Jest tam... Można kupić to za 100 zł, to po co sprzedawać to na Allegro komuś za 200, tak? Skoro można go odesłać na stronę producenta, który to sprzedaje o połowę taniej. Dlatego, o. Koniec, urywamy temat. Tak jak mówiłem, ja tutaj muszę zakończyć, bo już O, przepraszam, już za dużo razy ziewam do tego. Tak jak mówię, nie wiem, kiedy to wypadnie, do tego się z wami nie żegnam. Widzimy się w dalszej części programu.
Łap się, bo robotę urzeknie.
Okej. Od ostatniej części, w sumie nie wiem, czy ostatniej części, bo to wyszło chyba tak troszeczkę w połowie, czy od ostatniego razu, kiedy się z wami widziałem, w pewnym sensie zaszło kilka zmian.
Teraz się zatrujesz.
Po pierwsze zrobiłem tam kilka questów takich pobocznych i zrobiłem jednego questa, tego co mówiłem wam o tych świniach wcześniej. Okazuje się, że to był ten quest, który został dodany przez twórców po wyjściu gry. Ten darmowe DLC. Quest fajny i tak jak mówię, trochę zabawny, że wszyscy mieszkańcy wioski zostali zmienieni w świnie i tam podpalili, upiekli jedną świnkę i takie tam. Ale nie jakoś koniecznie ważny do tego, żeby pokazywać.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
To taki fajny dodatek. Teraz natomiast mamy dopłynąć do Novigardu, czy Novigradu, jak to się miasto nazywa. Zawsze mi się myli. Tutaj nie będzie nic widać, bo to jest na pewno za duży. Aha, mapa świata to jest pod spacją. Okej. Novigrad. Dobra, może zapamiętam. Do Novigradu, ale zanim tam dopłyniemy, jeszcze sprawdzimy tutaj jeden punkt, gdzie powinno być jakiś questik poboczny. Nieoznaczone miejsce, mam się tam rozejrzeć. I w międzyczasie jeszcze powiem wam jedną rzecz, bo jak tak sobie chodziłem, znalazłem w końcu... O kurde, wciągnął mnie topielec. Znalazłem sobie w końcu cały strój wiedźmińskiego cechu Gryfa. I teraz już używam po prostu tego stroju wiedźmińskiego cechu Gryfa i on wygląda następująco. Jest to pancerz średni. Być może będę go używał, może go ulepszę, jest troszeczkę słaby jak na razie, więc będzie trzeba to jakoś zrobić jeszcze. Zanim dojdziemy do tego questa, to rzućmy okiem. Pancerz, wiedźmiński rynsztunek, wzmocniona zbroja, to jest zbroja średnia, tak jak mówię. Tutaj nie piszę, że to średnia, ale w innym miejscu piszę. No i ona jest taka troszeczkę na teraz, tak? Za kilka leveli będę musiał albo ją wzmocnić naprawdę, albo ją zmienić na coś innego. O!
Nasz będzie zupa. Nie ma co marnować trupa. Ej, dalej nie pamiętam.
Ale ustami nie rusza. No dobra, pogadajmy z nim.
Te ludź, tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma. Nie będziesz kradnął łodzi.
I gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję. Co, ludzi nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radoswida V. I mam rozkaz bronić łodzie.
Te łodzie są w marnym stanie.
Radowida V.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.
<laughs> Dobry patent.
Kto cię zwerbował do redańskiej armii?
Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, pilnować łodzie, bo je chłopi mogą ukraść, bo to ich. Ja nie rozumiem.
A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. Co było dalej?
Setnik poszedł, a żołnierze pili. I tak śpiewali, że ho! Ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami. Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk. A ja wcale nie mocno, ale oni leżą, żołnierze też. Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję. Ja teraz żołnierz jak się patrzy. I nawet śpiewać umiem. I śpiewać?
Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę.
Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda. Kolegów trochę szkoda. Posiłku nie szkoda.
Dobry ten troll. Rozwalił całą armię i sobie teraz zjadł ich. Spoko.
Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami.
A ludź też żołnierz?
Nie.
Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię, przynoś farbę i ludź przynosi farbę.
A, jaką farbę? O czym ty mówisz?
No farbę czerwoną i białą. W mieście mają. Ale ja nie mogę iść, bo jak pójdę, to chłopy zara łodzie zabiorą. Złe chłopy.
Pamiętacie tą farbę, którą kupiłem i potem się okazało, że ona będzie potrzebna do jakiegoś zadania? A chyba oto to zadanie.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę.
Już myślałem, że mu coś wyrywają, a on się chyba cieszy.
O co chodzi?
Okej.
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
To chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
<laughs> Okej, dobra, spróbujmy.
Mogę spróbować. Masz jakiś pędzel?
Piękny, piękny ptak.
Co to kaczka?
Jak żywy całkiem.
Tak myślisz? Cóż, jeśli ci się podoba.
Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję.
A nie do końca podobny jak ten na herbie, ale spoko, kurde.
Amona przyszedł, król Radowid wzywa cię.
Geralt umie malować. <laughs> Nie no, to jest jakaś porażka ten malunek, ale okej.
Czym ci wyrósł na potęgę, możesz wszystkim chwalić się.
No, dostałem
Czym ci wyrósł na potęgę, możesz wszystkim chwalić się.
rękawicę topornika, a to jest ta jego zupa. To jest tych ludzi, co tu przyszli. No, spoko. Jelenia skóra. Okej. I zakończyliśmy zadanie ochotnik. Możemy brnąć dalej. A brniemy do tego głupiego Novigradu. Dobra, wołamy płotkę i jedziemy konno. O ile nie będzie tutaj jakiejś wody głębokiej.
Co prawda raz już byłem w Novigradzie, czy zawsze mi się to myli. Nawet jak czytałem to przed chwilą. Ale okej, raz już tam byłem. Widzieliście, co się tam dzieje, co tam można... Jak tam można było dojechać, jak się nie miało glejtu. Teraz mam nawet dwa. Albo jeden. No i teraz wędrujemy do tego miasta. Odszukamy Triss, czy naszą czarodziejkę, którą pamiętamy z poprzednich części. No i teraz jest to pytanie, czy Geralt powinien być z czarodziejką, którą tak jakby jest przeznaczony, będąc opisaną w książce, czyli Yennefer, której praktycznie nie mieliśmy okazji poznać, dopóki się nie pojawiła w tej części gry. Czy jednak zostać przy tej, przy której przeszliśmy całą grę. Jedynkę i dwójkę. Ja myślę, że jednak skupię się na tym, żeby to była
Trzymaj się ode mnie z dala.
jak najbardziej odzwierciedlająca grę fabuła, czyli wybierzemy Triss, jako że ona była w pierwszej i drugiej części i jesteśmy wierni tej otóż to czarodziejce. Owszem, nie wiadomo jak to się skończy, jak podejmiemy jakieś decyzje, może się skończyć źle, może się skończyć dobrze, więc no. Wiele decyzji, które tutaj podjąłem podczas rozgrywki, nie kończyło się za ciekawie, więc mam nadzieję, że chociaż ta decyzja będzie udana. Nie będę tutaj nic zwiedzał, żadnych jakichś terenów, po prostu jadę prosto do miasta, bo jesteśmy już niedaleko i wszystko tutaj ładnie widać. Tu mamy most, którym możemy spokojnie sobie dojechać. O, krasnoludki. 7 krasnoludków.
Rusz się! To w kopalni jak na wojnie. Tu coś jebnie, tam pierdolę.
<laughs> Jeden krasnoludek mówi o kopalni. No to akurat ja idę do kopalni.
Czarni zdobyli wyżynek, zdobędą i
Tempo, tempo!
Kiedyś nie było tu miejsca dla młotarni.
No dobra. Ale zanim tam dalej podejdziemy, to zmieńmy tutaj aktywne zadanie.
Mam tu jakieś punkty? Nie, niestety nie mam żadnych punktów, żeby tutaj wydać. Można sobie zobaczyć, w co idę. Na razie mam 8 w walkę, 7 w znaki i 6 w alchemię. No ale jeszcze to się będzie zmieniać. Tutaj na 15 poziomie dostanę kolejne okienko, wtedy będzie można to jakoś połączyć. Aha, i tu są te zadania i powinienem pójść tu. Poszukajmy domu Triss, ponieważ ona tutaj mieszkała. Tak przynajmniej powiedziała nam Yennefer.
Panie, szkoda gadać.
Trzymajcie się, cześć, pa pa.